W dzisiejszym odcinku historyjka. Mama wysłała mnie na obóz z konikami. Ja uwielbiam koniki, więc się strasznie z tego cieszę. Tylko to jest mój koń? Czarny? Jakby go tu nazwać? Jamajka. Nie. Fredka? No nie. Wicher! Tak, Wicher! To jest idealne imię dla niego. No dobra. Czas na niego wsiąść. Okej. Okej. Jak na razie jeszcze nie wywalił mnie z siodła. Dobra. Dziękuję za podwózkę. Proszę. Okej. Co ja tutaj mogę porobić? Pierwszego dnia na obozie? Nie wiem, co to się będzie działo. Cześć! Może się z jakąś dziewczyną zapoznam. Cześć! Chciałaby... Hej! Chcesz razem pojeździć? O, gdzieś jedzie. A, ona to chyba już wraca do domu. Nie znajdę żadnych chyba tu przyjaciół. No trudno. Muszę poradzić sobie sama, tak? Sama, samiutka. Normalna przecież sprawa, tak. Wow, co to za małe ludziki. Jakie małe źrebaczki. Wow, koniki. Dobra, nie będę jeździć galopem. Jeszcze je wystraszę. Wow, ale ona szybko jeździ. Nie boi się tak? Wow. Cześć. Może kiedyś będę miała konika.
Co ty na to, koniku, żebyśmy pojechali gdzieś? To może na tą górę, jak na sam początek? Okej. Albo na trawę, żebym nauczyła się szybko jeździć. Dobra, spróbujmy. Okej, jest dobrze. Wow, szybko. Nie, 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 nie. Wow, blisko było. Ej, ej, ej. Nie, nie, hamuj. O matko, ałaj. Dobra, nieważne, no tak nieraz bywa. Raz umiesz, raz nie umiesz. Okej. Chociaż sobie głowy nie stukłam. Dobra. Pojedźmy na trawkę. Tak, to będzie dobry pomysł. Dobra. Dam radę. Zahamuję. Oj. Dobra. I... Wolne koniki! Wow, jakie piękne! Stój. Cześć! Ej! Zostaw go! Ej, Wicher, może znajdziemy ci przyjaciela, tak jak ona. To świetny pomysł! Będziesz miała nareszcie kolegę, chociaż ja nie będę miała, ale nieważne, nie martw się o mnie. Chodź! Wow! I od razu. Dobra, tylko spokojnie. Dwójka.
Oj. Przecież ja lasa nie mam. Kurczybyk. Dlaczego? Nie będziesz miał kolegi. No trudno, musimy poradzić sobie sami, tak? Będziemy razem we dwójkę, będziemy zwiedzać sobie góry, tak jak na przykład ta. I będzie dobrze. Wow, wow, co ty robisz, wicher? Wow, brawo! Oj, lepiej nie idźmy na taką wielką górę. Wicher, widzisz to? Góra dla nas, do zwiedzenia! Czyżby to nie był przypadek? 5 lat później. O, 15 zł. O, nie mogę uwierzyć, że jesteśmy tu już aż 5 lat, wicher. Dobra. To jak byłam mała, zawsze chciałam zwiedzić tą górę. Ale się bałam. Lecimy na nią? Ja! No to chyba tak. Mam nadzieję, że nam się uda. Nie wiem, czy do tylu dopłyniesz, Wicher. Dasz radę, wierzę w ciebie. Jeszcze troszkę. Nie dopłyniesz więcej? Oj. No co ta? Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się ciebie zwiedzić, góro. Trudno, nie tym razem. Może za kolejne 5 lat nam się uda. Jedźmy na razie na tą. Ale co to za domek? Nigdy tam go nie było. Zwiedzałam tą górę chyba z 100 razy. Okej. No dobra, jedźmy. Oj, no tak, zapomniałam, przepraszam. Przecież musimy ci zrobić pielęgnację. Może napijesz się wody? Albo... Zrobimy ci ładne kopytka na górę. Chce ci się jeszcze pić?
Dobra. Lecimy. Jest tu ścieżka na górę? Jest, bo bez ścieżki tak niebezpiecznie się ruszać. Ale dla nas nic nie jest niebezpieczne. O nie, robi się noc. Wow! O matko. Muszę tu uważać. W nocy na górę? Tego jeszcze nie było. Musimy na pewno to zrobić. Wow. Niebezpiecznie tutaj. Tylko gdzie jest wejście na górę? Wydaje mi się, że jedziemy w dół. Wow, wow, wow! Pomocy! O nie. Wicher. Uczyłyśmy się. Powoli i na spokojnie. Nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz w dół. Nie patrz, spojrzałam. Nie, nie. Dasz radę, wicher, proszę. Wicher. Błagam. Nie wytrzymam tu długo. Chodź na górę. Na czystą górę. O, nie wejdziesz tam, wicher. O nie, jak tu wysoko. Jeden ruch i możemy spaść. Dlaczego ja to zrobiłam? Ale stop. Czekaj. Wow! To nie jest ten domek? Jest! Jesteśmy. Dobra. Zamknięte. Może od tyłu wejdę. A, pomocy! Nie, zostaw mnie!
Zaczekaj tu. Ja muszę iść.
Kurczę. Wicher. Gdzie my jesteśmy?
No nie, no. Kurczę, co to jest za miejsce? Boję się. Ale przecież możemy stąd uciec. Ale wspominał, że nie możemy. Kurczę. Ale spróbujmy. No może nam się uda. Jak wejdziemy tak po cichu. Szybko, wicher! A, pomocy! O. Wicher, jedź. Uciekaj. Nie!